Jeśli jest coś, co denerwuje mnie bardziej od dyskryminacyjnych zachowań polonistów i nauczycieli względem fantastyki, popkultury i gier wideo, o, a to nie lada wyczyn, względnie patologicznego polskiego systemu edukacji opartego na rachowaniu i buchalterii ocenek, wykresików i procencików, to denerwuje mnie proces aplikacji na studia wyższe. Pamiętam z Imienia Wiatru Patryka Rothfussa scenę, w której mag Kwotę aplikował na uniwersytet i ten proces był najprostszy z możliwych. Polegał na tym, że był egzamin wstępny, miał mag Kwotę zaprezentować swoje umiejętności magiczne, a raczej ich brak i pewien talent zademonstrować gronu pedagogicznemu. Natomiast myśmy sobie zgotowali coś innego. Zgotowaliśmy sobie system egzaminów, matur, procentów, progów punktowych, no i wreszcie oczywiście rankingów szkół wyższych. I wydawałoby się, że z tym, o czym chcę dzisiaj wam opowiedzieć, dla każdego coś przykrego, to znaczy właśnie o rzeczonych rankingach szkół wyższych, nie ma absolutnie nic wspólnego sytuacja, która rozgorzała w polskich mediach ostatnimi dni, ale nic bardziej mylnego. O co mianowicie chodzi? Mianowicie okazuje się, że mamy, ja na wypadek gdybyście nie wiedzieli, wojnę. To znaczy jest ofensywa studentów ze wschodu. Już bierzmy bagnet na broń, zasadźmy szybko, idźmy bronić przedmurza chrześcijaństwa, ostatniej reduty Ordona. Brońmy jej przed tą inwazją, która jest na wschodniej granicy. A nie, przepraszam, to nie jest artykuł z biuletynu wojennego, tylko to jest artykuł w dzienniku Gazeta Prawna na temat rankingów szkół wyższych i ich poprawianiu na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu, gdzie oto 80% kandydatów, którzy się dostali na stosunki międzynarodowe, jest ze wschodu. Gwałtu, rety, to się pierwszy raz zdarzyło, żeby na uczelnię przyjeżdżał ktoś, kto nie jest z danego kraju. Nieprawdopodobne. Ale żeby dać wam trochę kontekstu, ten proces oczywiście jest od lat kontynuowany. Uczelnie i polskie, i zagraniczne mają nie tylko absolwentów szkół wyższych rodzimych, znaczy szkół niższych w tym wypadku, czyli liceów i ich odpowiedników, no ale również uczniów, którzy przyjeżdżają z zagranicy do danego kraju. No tylko że czym się różni Polska od innych uczelni na świecie? Poza oczywiście niewysłowionym poziomem samocierpiętnictwa i kompleksów na tle właśnie zagranicy. Różni się mianowicie tym, że w Polsce umiędzynarodowienie zostało uczynione jednym z wyznaczników czy wyróżników prestiżu uczelni na arenie polskiej międzynarodowej. Jak wczytacie się w ten artykuł, zwłaszcza w akapit trzeci i parę słów dalej, To właśnie o pozycję w rankingach chodzi. Jak czytamy, podstawą właśnie tego, że pojawiło się więcej studentów z Ukrainy akurat na UAM i innych uczelniach w Polsce, bo też dziennik Gazeta Prawny się obudził jakieś parę do parunastu lat po tym, jak mamy tego rodzaju proces i proceder. Jest na podstawie tej umowy również rozporządzenie o nostryfikacji dyplomów, czyli o uczynieniu dyplomu, który został wydany no na przykład przez odpowiednik liceum zagranicznego, czyli powiedzmy, że to jest taki rodzaj matury, czymś, co będzie miało dokładnie taki sam status prawny jak egzamin maturalny, który jak wiadomo w Polsce niestety jest podstawą do przyjmowania na studia. No więc to jest pierwszy powód. Ale drugi powód jest o wiele ciekawszy, to znaczy pojawia się tutaj informacja o wysokości subwencji ministerialnej zależnej od wskaźnika umiędzynarodowienia i oczywiście o pozycji uczelni w rankingu. Im więcej studentów z zagranicy, tym wyższa pozycja w rankingu. I nie tylko pozycja w rankingu, bo na samym końcu tego tekstu czytamy, że nieoficjalnie chodzą głosy, iż walka o prestiż powoduje, że studenci zagraniczni są mile widziani, o ile nie milej, bo wyższe miejsce w rankingu międzynarodowym dobrze prezentuje się w sytuacji, gdy konkurencja na rynku uczelnianym jest duża, mówi przedstawicielka jednej z uczelni publicznych. No i na czym polega problem tutaj? No problem oczywiście polega na tym, że ktoś kiedyś wmówił uczelniom polskim, że no wprowadzenie takiego wskaźnika umiędzynarodowienia sprawi, że ten wykres będzie tak i do góry, do góry, jak bitcoiny, jak Ethereum i on będzie tak szybować i w końcu poszybuje aż tam, gdzie jest Yale, Harvard, Oxford, Cambridge i ci te dobre uczelnie, nie te polskie, paździerzowe, wstrętne obrzydliwość, tylko te dobre uczelnie. Jesteśmy chyba jedynym krajem, który korzysta z tego rodzaju wskaźnika parametrycznego. No ale zostawmy to, ponieważ to nie jest koniec burzy medialnej, która się oczywiście w Polsce zaczęła od tego artykułu. Mianowicie zająć stanowisko musiał oczywiście magister nauki szkolnictwa wyższego, który to magister nauki szkolnictwa wyższego, prywatnie mój absolutny ulubieniec, który oczywiście no, robi bardzo dużo dla polskiej nauki i polskiej edukacji, osobliwie głównie wygłasza kontrowersyjne <laughs> opinie w mediach. To w zasadzie jest wszystko, co jak do tej pory udało mu się zrobić w resorcie. Mówi on mianowicie, że jest absolutnym dramatem to, że zmniejsza się liczba studentów. Czyli widzicie, mam nadzieję, jaka to jest wolta retoryczna. Nie rozmawiamy już o rankingach, nie rozmawiamy już o chorym systemie mierzenia prestiżu uczelni tym wskaźnikiem umiędzynarodowienia. Nie, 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 nie. Mówimy o tym, że ponieważ były protesty narodowców, konkretnie Młodzieży Wszechpolskiej, które zaczęli skandować przy Kolegium Minus Uniwersytetu Adama Mickiewicza, mój ulubiony poeta w Poznaniu, że Polska tylko dla Polaków i że należy się przyjrzeć temu, że ho, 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 że liczba cudzoziemskich studentów może być wyższa od Polaków, Polacy nie będą mieli dostępu do szkolnictwa, ho, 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 straszne. No i oczywiście magister nieuki i szkolnictwa wyższego dowodzi, że no należy się przyjrzeć bardzo bacznie temu algorytmowi, który został utworzony za ministra Gowina i sprawdzić, jak to jest z tym umiędzynarodowieniem, czy czasem tutaj nie ma czegoś niepokojącego, prawda? Może jest coś niepokojącego. No i oczywiście na to musiała odpowiedzieć rektorka Uniwersytetu Mickiewicza, która wybrała najgorszą moim zdaniem ścieżkę z możliwych, to znaczy zaczęła się ustosunkowywać do tych słów, a należało po prostu je całkowicie zignorować i zająć merytoryczne stanowisko. Ale w zamian właśnie mamy tutaj tę narrację polonocentryczną i patriotyczną, bo na początku jakkolwiek czytamy w tym oświadczeniu coś całkowicie normalnego, to znaczy, że są takie, a nie inne przepisy, że naturalnie no co złego to nie my, że jeżeli nawet prosimy o jakieś pieniądze od zagranicznych studentów, to nawiasem mówiąc jest jednak patologia, no to my robimy tylko i wyłącznie dlatego, że nas ktoś zmusza. To nie jest tak, że my chcemy brać od nich te pieniądze. Byśmy mogli, to byśmy w ogóle nie, byśmy im dali pieniądze najlepiej, a nie brali od nich. W ogóle nic co złego to nie my. Jesteśmy całkowicie czyści, wszystko jest w porządku. To jest pierwszy akapit tego oświadczenia, całkiem standardowo, jak na coś napisane przez zapewne sztab ojców PR-owców na prędce. Dowiadujemy się jednak czegoś kluczowego już w akapicie drugim, że zwiększenie liczby kandydatów z zagranicy wcale nie jest kwestią tego, że chcemy, żeby Polska nie była tylko dla Polaków, żeby była otwarta i inkluzywna. Nie, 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 nie. To są wieloletnie starania o... A? Co? O co? No? Umiędzynarodowienie a? Uniwersytetu. Zwiększenie liczby umów bilateralnych, statusu uczelni badawczej, Uniwersytetu Europejskiego i wszystkie te działania zakładają wzrost mobilności oraz liczby pracujących i studiujących na UAM cudzoziemców. Idea mobilności nie jest nowa. Towarzyszyła ona idei uniwersitas od zarania. Tak długo jak istnieje uniwersytet, istniała tradycja pobierania nauk w różnych, często odległych ośrodkach. Jan Kochanowski! Jan Kochanowski studiował w Padwi, Mikołaj Kopernik w Padwie i Bolonii, Maria Skłodowska-Curie na Sorbonie w Paryżu. Na wypadek, gdyby ktoś czytający oświadczenie rektorki Uniwersytetu Mickiewicza nie wiedział, że Sorbona jest w Paryżu. Także Akademia Lubrańskiego, mało gramatyczne to zdanie, zorganizowana była na włoskich wzorach, a staropolskie uniwersytety w Krakowie, Wilnie i Lwowie przyjmowały wykładowców i żaków z zagranicy. Dziś wielu Polaków kształci się za granicą, mają otwarty dostęp do uczelni na świecie. Pod warunkiem, że mają pieniądze. Szlachetna uniwersytecka tradycja Zakłada równość w dostępie do wiedzy pod warunkiem, że macie pieniądze na odblokowywanie naukowych baz danych albo używacie Sci-Huba. Jak nie wiecie, co to Sci-Hub, to robiłem film na ten temat. Otwartość i szacunek dla różnorodności. Będą ją podtrzymywać i dbać o to, by nie dochodziło na UAM do przypadków wykluczeń. Czyli oczywiście rozmawiamy już nie o rankingach, tylko rozmawiamy o jednostkowej akcji Młodzieży Wszechpolskiej. Pojawienie się hasła UAM dla Polaków, jakie zawisło na banerze przy Kolegium Minus, oraz niektóre reakcje publikowane w mediach zbliżają się niebezpiecznie do myślenia, które przed laty doprowadziło do powstania getta ławkowego, czy zasady numerus clausus. Wszyscy pamiętamy lekcję, której udzieliła nam wówczas historia i znamy cenę, jaką przyszło za nią zapłacić całej ludzkości, a w szczególności nam, Polakom. Dlatego nasz uniwersytet jest i będzie uczelnią dla wszystkich. Nas, Polaków, tak? Tylko w ten sposób może służyć społeczeństwu, Polsce, Europie i światu. Dlaczego to zawsze musi być tak samo? Dlaczego zawsze jest tak, że będziemy mieli z jednej strony narrację, która jest całkowicie patologiczna, a z drugiej strony będziemy mieli narrację, która jest, nie wiem, a jak ją ująć, antypatologiczna i która będzie koncentrowała się tylko i wyłącznie na mówieniu absolutnych oczywistości. Jasne jest, że nie wolno ludzi wykluczać, jasne jest, że getto ławkowe było złe i numerus clausus było złe i jasne jest, że te hasła Młodzieży Wszechpolskiej są hasłami Młodzieży Wszechpolskiej, czyli w ogóle nie powinny być komentowane w mediach publicznych. To jest oczywiste. Co nie jest oczywiste, to źródło tych wszystkich problemów. Nie mielibyśmy bowiem tej dyskusji, gdyby nie ten wskaźnik umiędzynarodowienia i gdyby nie rankingi szkół wyższych. I ponieważ mamy czas rekrutacji, przechodzę do drugiej i najważniejszej części tego odcinka dla każdego coś przykrego, a mianowicie właśnie tej, która dotyczy rankingów. Otóż w Polsce jest taki jeden ranking, który się liczy najbardziej. Jest to ranking Fundacji Perspektywy. Ranking Fundacji Perspektywy, na wypadek gdybyście mieli jakiekolwiek wątpliwości co do tego, czy ja zwariowałem i znowu mówię o czymś nie na temat, ma umiędzynarodowienie studiów jako 15% całościowej liczby punkcików oczywiście, które są przyznawane danej uczelni. No bo tak właśnie jak wy jesteście oceniani jako uczniowie, czy później studenci, wedle skal ocen, procencików, wyrażonych wszystkie numerycznie, żeby było obiektywnie, tak samo oczywiście zaczęto już oceniać uczelnie. I zauważcie, że tutaj ta efektywność naukowa, czy potencjał naukowy, prestiż, umiędzynarodowienie to jest prawie 75% całości punktów, które dostajemy, a absolwenci na rynku pracy, czyli coś, co jest jakby dość istotne, bo dużo ludzi raczej idzie na studia po to, żeby dostać później dobrą pracę, lepiej płatną, czy innowacyjność, to jest w ogóle jakiś nikły procent, tak samo jak warunki kształcenia, bo co warunki kształcenia? Ważne, żeby był prestiż! Prestiż kosztuje 2% więcej niż warunki kształcenia. No i teraz, jak to jest mierzone?
I najlepsze jest to, że prestiż to jest ocena kadry akademickiej. To znaczy profesora UJ-u pytają, no panie, czuje się pan prestiżowo na uczelni? Ja pewnie, że jestem na UJ-cie. Dobra, 100 punktów na 100, oczywiście, prestiż jest, nie? Natomiast druga rzecz to jest o wiele bardziej mroczna, to znaczy uznanie międzynarodowe. Kryterium mierzone pozycją uczelni w globalnych rankingach akademickich. Uwzględnione zostają w naszym rankingu 2021 następujące rankingi, m.in. RRWU, czyli Shanghai's Academic Ranking of World Universities. Czyli ten, na którym Harvard i Stanford są na pierwszym i drugim miejscu i generalnie większość uczelni amerykańskich czy anglosaskich. Natomiast Polska jest, no zwykle się plasują polskie uczelnie od trzeciej do ósmej setki. Trzy nasze najlepsze uczelnie, czyli Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Jagielloński i Akademia Górniczo-Hutnicza, są zwykle właśnie na tych trzech pierwszych miejscach i media rokrocznie mówią: he, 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 polskie uczelnie kiepskie, he, he, 300 miejsc, o, awans 341 na 339, aha, beka stypa, ha, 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 ha. Tylko jest jeden problem, wiecie? Problem polega na tym, że Uniwersytet Stanforda ma budżet taki, jaki wynosi polskie PKB na naukę w ogóle. Całą polską. W sumie. Na tym polega problem. Prestiż, umiędzynarodowienie i tak dalej kosztuje. Póki nie będziemy mieli nakładów na naukę przynajmniej zbliżonych do tych, które są na zachodzie, w ogóle się nie mamy co mierzyć w tego rodzaju rankingach, bo to jest komedia. Zresztą nakłady na naukę w Polsce są najniższe w Europie. Więc być może należałoby zacząć od czegoś innego. Natomiast ranking perspektywy, dla którego duża część młodzieży, mam wrażenie, podejmuje decyzje dotyczące tego, gdzie się rekrutować na studia, na tym się oczywiście nie kończy. Oczywiście innowacyjność jest mierzona liczbą patentów, ponieważ jak wiadomo, innowacji w humanistyce nie można robić. Na przykład robienie badań nad grami wideo absolutnie nie jest innowacyjne. Nie wiem, najprawdopodobniej innowacyjne będzie analizowanie fraszek Kochanowskiego. To jest innowacyjne, nie? A to co innego zupełnie. Ale największa granda i coś, co sprawia, że ja uważam ten ranking za całkowicie nierelewantny i żeby nie powiedzieć, że on jest rigged, czyli ustawiony, to jest potencjał naukowy i efektywność naukowa. Mianowicie ta ocena parametryczna tak zwana potencjału naukowego robi się nudno, przepraszam, ale to nie jest moja wina, nie ja wymyślam te rzeczy. To są specjalne wskaźniki numeryczne, które są przypisywane do różnych publikacji, bo oto nauczyciele, akademicy, naukowcy nie są oceniani dokładnie tak samo jak maturzyści za to, że zrobili coś dobrze, merytorycznie, opowiedzieli coś, wymyślili coś, opracowali jakieś rozwiązanie, które zostało wdrożone przez Volvo albo jakąkolwiek inną korporację. Nie, nie, nie. Ważne jest to, że opublikują artykuł naukowy w wydawnictwie, które ma przypisane punkciki. I na przykład w jednym wydawnictwie będzie 100 punkcików, a w innym 75 punkcików. I osobliwie Wszystkie te mierniki efektywności naukowej są podawane za bazą SciVal, czyli Scival, jak się mówi czasem po polskiemu. I ta baza, bardzo interesująca, jak widzicie, ona występuje we wszystkich tych wskaźnikach, które tutaj są praktycznie, 75% z nich, została opracowana przez korporację Elsevier. O korporacji Elsevier mogliście słyszeć w jednym z moich materiałów o Sci-Hubie. Jest to korporacja w dużym skrócie, która ma profit netto na poziomie 36%, więcej niż Apple, Google czy Amazon. Wydawnictwo naukowe, dobrze usłyszeliście, francuskie konkretnie. Dlaczego? Dlatego, że wydawnictwa naukowe działają na takiej zasadzie, że pobierają pieniądze z grantów, wydają publikacje, następnie sprzedają te publikacje, znowu najczęściej tym samym ludziom, naukowcom, studentom albo firmom, czyli zarabiają dwa razy na tym samym. Nie wiem, ktoś, kto wymyślił ten model, jest pieprzonym geniuszem i powinno się mu jeszcze więcej zapłacić. Jesteście zainteresowani tym, to postaram się albo tutaj w karcie, albo w opisie filmu podlinkować vlog, w którym mówię więcej na ten temat. No i dlaczego w ogóle wspominamy o tym przy okazji Fundacji Perspektywy? No nie zgadniecie mianowicie kto jest patronem merytorycznym rankingu szkół wyższych 2021? No czyżby to był Elsevier? No niemożliwe! Jaki zbieg okoliczności? Czyli co? Robimy następnym razem ranking napojów gazowanych i będzie, nie wiem, Coca-Cola, Sprite, Pepsi i tak dalej, ale patronem merytorycznym będzie Coca-Cola, nie? Tak na wszelki wypadek, żeby to Pepsi przegrało jednak i PepsiCo, które produkuje Pepsi, nie? Ale taki szczególik, że będzie, no to nie, to absolutnie to nie wpływa na wiarygodność rankingu. No tak samo nie wpływa na wiarygodność rankingu Fundacji Perspektyw fakt, że w kapitule tejżeż fundacji zasiada kto obok dyrektora Ośrodka Przetwarzania Informacji albo prezesa Urzędu Patentowego, ludzi z uczelni. Kto? No niemożliwe, dyrektor do spraw rozwiązań badawczych Elsevier. Jak to jest, że nie zasiadają inni na przykład przedstawiciele, nie wiem, bazy PubMed albo Thomson Reuters albo innych baz naukowych, które gromadzą publikacje i które mierzą liczby cytowań? Dlaczego tylko jedna firma jest w kapitule Perspektyw? I co, podejmujecie teraz decyzję, jeżeli się uczycie o tym, gdzie pójść na studia, na podstawie rankingu, który jest ustawiony przez jedną korporację, tak? Dlaczego polska prawica, która podobno rządzi w Polsce, haha, nie zabiera stanowiska w tej sprawie? Dlaczego nikogo nie obchodzi to, że z jednej strony mierzona jest wartość polskich, podobno takich wspaniałych uczelni rankingami międzynarodowymi, które porównują uczelnię z budżetem całym polskim na naukę z jedną z uczelni, która ma jakiś nikły z tego procent. I z drugiej strony Pozwalają również na to, żebyśmy byli oceniani przez korporację prywatną Elsevier, która jest predatory publisherem i efektywnie i prowadzi konsekwentnie do tego, że uczelnie i dorobek naukowy, który powinien być dostępny za darmo dla wszystkich podatników, którzy się na niego składają, jest owszem dostępny, ale tylko i wyłącznie dla tych, którzy mogą zapłacić. Coś tu jest mocno nie tak. Ale to wszystko nie jest problem. Problem leży w czym innym. Mianowicie w tym, że od lat są naciski ze strony m.in. Najwyższej Izby Kontroli oraz rządu na to, żeby kształcenie cudzoziemców na ziemiach polskich i na polskich uczelniach było coraz bardziej intensywne. To znaczy jest odgórnie i sztucznie stwarzana taka potrzeba, żeby właśnie pojawiali się studenci cudzoziemscy. To jest zabawne, bo ten artykuł pochodzi z 9 marca, czyli sprzed kilku miesięcy i tutaj zobaczcie, że już fakt, że mamy bardzo dużo studentów z Ukrainy i z Białorusi, nie jest poczytywany jako coś złego, wręcz przeciwnie. Najwyższa Izba Kontroli na poziomie marca dawała rekomendacje do ministra nauki i szkolnictwa wyższego, ministra spraw zagranicznych, dyrektora Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej, czyli NAWA, w kontekście ryzyka nieosiągnięcia poziomu, a priorycznego poziomu 100 tysięcy studentów zagranicznych w 2021. Zrewidujcie plany i zidentyfikujcie działania. Jak za czasów komunistycznej partii, która mówiła, że zintensyfikować działania na rzecz realizacji planu pięcioletniego, coś jest nie tak. Staram się konsekwentnie krytykować, ok? Wiem, że część osób może zgodzić się na przykład z tym, jak studiowała albo się uczyła. No tak, no Krzysztof ma rację, to oceny bez sensu, egzaminy bez sensu, tak, jesteśmy mierzeni, procenciki, punkciki, ocenki bez sensu. Ale równocześnie miesiąc po tym, jak przestają być ludzie w ten sposób traktowani, nagle zaczynają patrzeć na tego rodzaju rankingi, wykresy i używają dokładnie takiego samego narzędzia biopolitycznego, które było używane przeciwko nim, tylko że teraz używają go przeciwko naukowcom i przeciwko uczelniom. I korzystają z tego rodzaju ustawionych rankingów, inspirowanych albo tworzonych pod auspicjami jednej korporacji zajmującej się parametryzacją i bibliometrią, czyli wyliczaniem tych wszystkich idiotycznych wskaźników punktowych. I wykorzystują te dane teraz do tego właśnie, żeby podejmować decyzje życiowe, nie? By ja osobiście, gdybym podejmował decyzję o tym, gdzie chcę iść na studia, porozmawiałbym z tym, kto wie na ten temat najwięcej. Z członkiem społeczności akademickiej, studentem, doktorantem albo pracownikiem naukowym, bezpośrednio, korzystając z tego, że jest jednak internet i można to zrobić relatywnie szybko. Są grupy na fejsie.
To jest naprawdę o wiele szybszy, paradoksalnie, sposób na dowiedzenie się o chociażby skali różnych patologii na różnych kierunkach. Jak będziemy przeglądać sobie oferty uczelni i tego rodzaju wskaźniki rankingowe, to absolutnie nic nam to nie powie. Bo no, pamiętamy z rankingu chociażby szanghajskiego to, że owszem, Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Jagielloński i Akademia Górniczo-Hutnicza są na pierwszych trzech miejscach. A wiecie, kto jest na pierwszych trzech miejscach, jeżeli chodzi o wskaźnik umiędzynarodowienia w rankingu Fundacji Perspektywy? Ano Akademia Finansów i Biznesu Vistula. No to wiadomo, no to walimy tam drzwiami i oknami. Przecież no przecież Akademia Finansów i Biznesu Vistula jest powszechnie znana jako wybitna placówka badawcza. No na pewno studia tam są dobrym pomysłem, bo jest umiędzynarodowienie duże. Widzicie, gdzie jest problem już, tak? Problem jest w tym, że te wskaźniki są sztuczne. I najgorszy problem jest w tym, że ranking niezależnej fundacji, no przecież Perspektywy to jest organizacja pozarządowa, jest wykorzystywany do tego, żeby kręcić z tych danych biczyk, którym okłada się po plecach polskie uczelnie i zmusza do tego, żeby windowały w górę te wyznaczniki. Tutaj więcej publikacji w Elsevierze, bo wiecie, no my się kumplujemy z Elsevierem, więc więcej w tym Scopusie i innych produktach Elseviera chcemy wyższe numerki, nie? I potem też tutaj te numerki tych studentów zagranicznych więcej, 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 to będzie więcej pieniążków będzie z ministerstwa wtedy, tak? To nie jest edukacja, to jest fabryka. To jest fabryka, która wypuszcza ludzi, która przerabia ludzi w cyniczny i obrzydliwy sposób. Nie chcę, żeby studenci byli traktowani w ten sposób w Polsce jako liczby w zestawieniach. Niezależnie od tego, skąd są. Czy to są studenci z Polski, czy to są studenci z Białorusi, czy z Ukrainy, czy z Kazachstanu, czy ze Stanów Zjednoczonych, czy z Singapuru. Wszyscy powinni być traktowani w równy sposób. I jeżeli stworzą realnie fajną społeczność akademicką na jakiejś uczelni, to stanie się to wyłącznie w jeden sposób, to znaczy oddolny. W ten sposób rozwijają się uczelnie. Jeżeli od dołu społeczność akademicka się rozwija, a od góry dostaje się pieniądze. Nie ma innego sposobu na rozwój nauki. Nie da się podnosić nieustannie wskaźników w sytuacji, w której nie ma pieniędzy. I wie o tym każdy, chociażby pracownik Amazonu, czy innej korporacji, która wyzyskuje pracowników. Nie mam czasu w tym momencie, żeby opowiadać wam więcej na temat Elseviera, czy tego rodzaju wydawnictw. Może zrobię o tym osobny materiał, ale ten odcinek dla każdego coś przykrego kończy się, jak zawsze zresztą, ponurą nutą, ale z takim jednym pozytywnym skrętem.
Pamiętajcie o tym, że jedyna rzecz, która jest w stanie uratować społeczeństwo, które jest dławione przez tego rodzaju biopolityczne systemy, które zarządzają zasobami ludzkimi, które wprowadzają nam terror rubryczek i wykresów i wskaźników wydajności, to jest robić swoje i kontaktować się między sobą, rozmawiać i nie doprowadzać nigdy do sytuacji, w której jak tego rodzaju aprioryczne i debilne wykładniki i współczynniki dzielą ludzi. I nagle mamy podział na Polaków i nie Polaków. Zobaczcie, w ciągu 3 dni sytuacja rankingu uczelnianego i wskaźnika umiędzynarodowienia eskalowała do wojny w okopach między prawicą mówiącą Polska dla Polaków, a ośrodkami progresywnymi, które mówią getto ławkowe, nazizm, faszyzm. A tymczasem, jak to było u Andersena w opowiadaniu Dom, jak ta retoryczna pozłota zniknie na ścianie, to świńska skóra zostanie, nie? I my zostajemy z tą świńską skórą. Jak już opadnie kurz medialny, jak już wszystkie retoryczne ozdobniki się skończą obu stronom barykady, zostajemy z taką samą beznadziejną sytuacją, z jaką mieliśmy do czynienia w pierwszej kolejności. Różnica polega tylko i wyłącznie na tym, że w międzyczasie doprowadziliśmy do tego, że parę środowisk zostało po raz kolejny wykluczonych. Do następnego.